Pomyślałam sobie, że młodszym rocznikom przypomnę, jak rozkręcany był przemysł nienawiści w stosunku do profesora Lecha Kaczyńskiego, kiedy został prezydentem Polski w 2005 roku, ale też w czasie kampanii wyborczej, a mierzył się wtedy z Donaldem Tuskiem, profesor Lech Kaczyński zwraca uwagę, że u swojego rywala widzi niepokojące oznaki nienawiści i bał się, czy ta postawa się nie utrwali. Zwracał też na to uwagę bardzo ważny swego czasu, prominentny w Platformie Obywatelskiej, ale później się od niej odłączył, kiedy Platforma bardzo poszła na lewo, Jan Maria Rokita. O przemyśle pogardy, który według tego byłego działacza Platformy Obywatelskiej właśnie zaczął być realizowany przez obecnego premiera. I tak symbolicznie ten 2005 rok. Profesor Lech Kaczyński jako prezydent Polski doświadczał huraganowych ataków wizerunkowych ze strony mediów, które kibicowały władzy rządzącej wtedy w Polsce. Premierem wtedy również był Donald Tusk. Nawet doszło do takiej sytuacji, kiedy w Gruzji doszło do próby zamachu na profesora Lecha Kaczyńskiego. On, przypominam, odważnie z innymi przywódcami europejskimi stanął przy Gruzinach, żeby pokazać ich solidarność z nimi w obliczu napaści Rosji na Gruzję. Wtedy też mówił o tym, że dzisiaj Gruzja, jutro może kraje bałtyckie, Ukraina, a pojutrze, kto wie, może nawet nasza ojczyzna, że Polska zostanie napadnięta. I kiedy w Gruzji był na szczęście nieudana próba zamachu na Lecha Kaczyńskiego, później był kpiący komentarz ze strony z jednych polityków Platformy Obywatelskiej: jaki prezydent, taki zamach. To o tym na szczęście nieudanym w Gruzji zamachu. A potem były te z uśmiechem powiedziane przecież złowieszcze słowa ówczesnego marszałka Sejmu, pana Bronisława Komorowskiego, że no, prezydent gdzieś poleci, może i wszystko się zmieni.
Przypomnieliśmy sobie te słowa 10 kwietnia 2010 roku, kiedy to właśnie zginął w swoim locie na uroczystości katyńskie. Nie tylko profesor Lech Kaczyński, prezydent Polski, ale cała generalicja, wszystkie siły zbrojne, dowódcy wszystkich sił zbrojnych w Polsce, jednocześnie dowódcy natowscy i wiele innych postaci ważnych w życiu naszej Polski. Przypomnieliśmy sobie te słowa. Dzisiaj na naszych oczach jest rozkręcany przemysł pogardy w stosunku do prezydenta Nawrockiego. Też na naszych oczach tutaj na TikToku, na Xie, na Facebooku. Nie bądźmy cicho. Zachęcam, żebyśmy działali według zasady: nie bądź cicho, gdy zło podnosi łeb. Pomyślcie o tym.